Czy chciałbyś żyć w takim świecie, że kiedy masz problem, to ktoś ci pomoże? Że ktoś w trudnych dla ciebie chwilach będzie starał się ciebie zrozumieć? Gdzie nie będzie tyle nienawiści? Gdzie druga osoba będzie dla ciebie bliższa i będzie starała się tobie pomóc i ciebie pokochać. Jeśli chcesz żyć po prostu w lepszym świecie, to zacznij najpierw od siebie. Staraj się ty zrozumieć drugą osobę. Od razu możesz mieć jakieś myślenie, że ona jest taka, siaka, owaka. Staraj się ją zrozumieć. Jeśli widzisz, że ktoś ma problem, podaj mu pomocną dłoń, pomóż mu. Jeśli widzisz choćby, że sąsiadka idzie za tobą, a ty wchodzisz do klatki, to przytrzymaj jej drzwi. Zacznijmy od siebie. Kościół ma być wzorem dla całego świata. Jest solą ziemi, światłem świata. I to od Kościoła ludzie powinni się uczyć prawdziwej miłości, życia w lepszym świecie. Zacznijmy od siebie. Jak to śpiewał Zbigniew Wodecki, nauczmy się w końcu żyć obok siebie. Bo jeśli ty będziesz starał się zrozumieć drugą osobę, być empatycznym, to i ona będzie widziała sens w tym, aby być dla kolejnej osoby empatycznym i żeby starać się zrozumieć inne osoby i pokochać tych, którzy żyją blisko niej.
Słychać przez zbrojone ściany.
Wy jesteście solą ziemi, lecz jeśli sól zwietrzeje, czym ją posolą? Na nic się już nie przyda, tylko na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłością świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się świecy i nie stawia jej pod naczyniem, ale na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak niech wasza światłość świeci przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili waszego Ojca, który jest w niebie.
Razem być, ładniej żyć. Przestańmy kryć sympatii.